Dzień dobry, kochane wagi, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie listopadowe. Kochani, trzy ważne komunikaty. Po pierwsze, jeżeli macie ochotę wesprzeć mój kanał i przyczynić się do jego rozwoju, byłabym Wam bardzo wdzięczna za dobrowolną wpłatę na moje konto. Informacje podane są w opisie pod filmem. Jest to nic zobowiązującego. Jednak byłoby mi bardzo miło, gdybyśmy razem działali w tej sprawie. Druga informacja to do końca listopada jest aktywna oferta jesienna, usługi moje minus 50%, więc zapraszam do czytań indywidualnych, do rozkładów partnerskich, kwestii związanych z Waszą pracą i finansami. Oraz trzecia informacja, jeżeli jesteście zainteresowani rozwojem duchowym, to zapraszam do otworzenia linku w opisie pod filmem. Tam jest playlista z moimi filmami o rozwoju duchowym i opowiadam tam różne rzeczy, które są naprawdę istotne i będą Waszą nawigacją w tym, aby nie zbłądzić podczas Waszej spirytualnej drogi. No dobrze, kochani, to przejdźmy w takim razie do czytania na listopad. Na co otwiera zodiakalne wagi listopad? Na co otwiera zodiakalne wagi listopad? Na królową denarów. Kochane wagi, bardzo pięknie, ponieważ to pokazuje, że w listopadzie będziesz bardzo mocno skoncentrowana zarówno na sprawach domowych, jak i sprawach materialnych. Królowa denarów to jest odpowiednik w arkanach małych cesarzowej, czyli to jest postać bardzo ciepła, kreatywna, która opiekuje się sobą, która opiekuje się finansami oraz rodziną i świetnie się w tym odnajduje. I jest w tym wszystkim równowaga i harmonia. Myślę, że będziecie również postrzegane rzeczywiście jak królowa, tak? Ponieważ jest tutaj korona i trzymacie materię. Czyli z jednej strony być może to Wy będziecie w tym miesiącu zarządzać materią, ale też będziecie odbierane przez otoczenie jako osoby niezwykle stabilne, opanowane, zaradne i tak też będziecie się czuć. Może będziecie komuś oferować pomoc, może to będzie pomoc materialna, może to będzie jakieś wsparcie duchowe kogoś. Niemniej jednak zanim będziecie pomagać innym ludziom, bardzo mocno zwróćcie na siebie i na Waszą najbliższą rodzinę.
Tak? Żebyście to Wy bardzo dobrze się czuły i stabilnie i w kontakcie ze swoimi potrzebami i uczuciami, zanim będziecie oferować innym ludziom tę pomoc. Ale bardzo piękna karta zwiastująca stabilny miesiąc, zarówno emocjonalnie, jak i materialnie. Dobrze, co przyniesie Wam, kochane wagi, listopad? Co przyniesie Wam listopad, kochane wagi? Co przyniesie Wam listopad? Co przyniesie Wam listopad? Trójkę mieczy. Bardzo dobrze, kochani. Dlatego, że przyniesie Wam oczyszczenie. Na tej karcie tutaj mamy deszcz. Deszcz jest symbolem oczyszczenia. Ta postać jest już w procesie oczyszczenia. Czyli to, co Wam przyniesie listopad, to oczyszczenie i tutaj jakby to oczyszczenie się dokona. Dlatego, że jest Królowa Denarów, która mówi o niezwykłej stabilności Waszej. Bardzo dużym takim poukładaniu wewnętrznym. Tak? Czyli Wy jesteście w procesie oczyszczania. I to oczyszczenie się dokona w listopadzie. Dla niektórych czuję, że ten temat zamykania trudnej przeszłości, bólu serca może się odrobinę przedłużyć, ale listopad przynosi oczyszczenie. Listopad w ogóle jest, kochani, miesiącem niezwykle takim oczyszczającym pod wieloma względami. Bardzo dużo dzieje się na świecie, ale dużo dzieje się też w nas samych. I w związku z tym jakby tę energię, wbrew pozorom niesprzyjającą, należy wykorzystać do tego, by zamknąć to, co już nie działa. Tak? Czyli bardzo ładnie, bo tu jest oczyszczenie. Oczyszczenie ran, oczyszczenie Waszego serca i oczyszczenie Waszych myśli. Na czym warto skupić swoją uwagę w listopadzie? Na dążeniu do sukcesu, na ruchu, na zmianie, na tym, by rozwinąć skrzydła. Nic nie może Was w listopadzie, kochani, przestraszyć. Nic absolutnie. W listopadzie macie skupić swoją uwagę na dążeniu do sukcesu, macie skupić uwagę na działaniu, I chciałabym też powiedzieć, że uda Wam się połączyć dwie strony Waszego życia, czyli tą stronę właśnie ciemną, ciemny koń, który symbolizuje przeszłość dla mnie, tak? I biały koń, który symbolizuje przyszłość i transformację. I tutaj widzę takie, kochani, połączenie tego rytmu, że to Wasze życie po prostu nabierze tego rytmu, tego tempa, ponieważ te konie idą w równym tempie. Czyli zarówno przeszłość, jak i teraźniejszość i przyszłość połączycie w całość i wyruszycie do przodu jako energia pełni, tak? I to doda Wam skrzydeł. Bardzo pięknie. Na czym warto skupić swoją uwagę? No tak jak mówię, na dążeniu do sukcesu, pomimo wszystko, na harmonizowaniu przeszłości i energii transformacji. Gdybyście czegoś się obawiali w listopadzie, to pamiętajcie, że macie siłę, macie miecz, którym wszystko możecie odciąć. Jakie przeszkody są na Waszej drodze w listopadzie? Waszą przeszkodą może być mężczyzna, którego postrzegacie jako króla mieczy. Ale Waszą przeszkodą może być również, oprócz aspektu typowo relacyjnego, brak konkretnego celu w działaniu, czyli działanie na oślep, działanie z pozycji przeszłości. Czyli jakby brak konkretnego celu i szybkie zaniechanie swoich marzeń z powodu trudności, które się mogą pojawiać. Ale Król Mieczy, jeżeli się pokazuje, to on informuje Ciebie, że wszystko, co się na Twojej drodze pojawi, Ty to pokonasz z łatwością, ale potrzeba Twojej wytrwałości, nie zniechęcania się, jeżeli będą jakieś przeszkody. Dlatego, że jest przy Tobie symbol orła, czyli mądrości, symbol motyli, czyli zmiany. Więc od Ciebie w dużej mierze zależy to, czy Ty właśnie wyruszysz w stronę tej zmiany swojej, czy też pozostaniesz w Trójce Mieczy i będziesz uwalniał ten ból zbyt długo.
Tu jest zapowiedź, kochani, sukcesu dla Was w listopadzie, który w dużej mierze zależy od Waszej postawy. I teraz tak, co może być jeszcze przeszkodą w listopadzie? Ja bym chciała powiedzieć, że jakieś może sprawy formalno-prawne, tak? Jakieś umowy, może jakieś zmiany w umowach, może Wasz szef w jakimś momencie. Za chwilkę jeszcze doprecyzujemy, jeżeli chodzi o aspekt finansowo-zawodowy. To jest jedna z opcji, tak? Że tutaj też mogą się szykować jakieś zmiany i może to być jakaś pewna przeszkoda dla Was. Ale tu jest potrzeba wytrwałości i dążenia do sukcesu, bo jest rydwan, kochani. Jak pokonać tę przeszkodę, która tutaj się nam pokazała? Działać z poziomu stabilnego, czyli osadzać siebie bardzo mocno na ziemi, twardo stąpać po ziemi, tak bym chciała powiedzieć. Twardo stąpać po ziemi. Pokonasz tę przeszkodę, kiedy być może się od czegoś odgrodzisz. Kiedy może się odgrodzisz od świata zewnętrznego, który może Ciebie rozprasza w Twoim dążeniu do właśnie sukcesu. I tutaj jest bardziej potrzeba na tym, żeby zadbać o ognisko domowe, zadbać o swoje wnętrze, ale także o Twoich ludzi, z którymi Ty mieszkasz. Czyli bardziej przekierować swoją uwagę na wnętrze własne, bądź na wnętrze Twojego domu i to w znaczeniu nawet bym powiedziała dosłownym. Może jakiś mały remont, przestawienie mebli, pomalowanie ścian, ale coś, co jest związane stricte z Twoim domem i od czegoś się trzeba odgrodzić. Więc jeżeli na zewnątrz mówią, że nie będzie świąt Bożego Narodzenia i tak dalej, to Ty po prostu te święta stworzysz w swoim domu, tak? Tak jak mówią, że nie wiem, będzie bardzo źle i w ogóle na zewnątrz, straszenie na zewnątrz i podcinanie skrzydeł, tak samo Ty możesz to przekierować wszystko do swojego domu i w swoim domu zrobić enklawę, miejsce odpoczynku i w swoim domu możesz być wolnym człowiekiem, tak? Także tutaj uwaga raczej powinna być skoncentrowana na Ciebie, na to, co Twoje, na Twoje samopoczucie, odgrodzenie się od hałasu z świata zewnętrznego.
Koncentracja na domownikach, jeżeli mieszkacie z kimś, ale także pokonacie te przeszkody, jeżeli będziecie osadzać swoje myśli w tym aspekcie, czy to, o czym ja myślę, jest dla mnie bezpieczne po prostu. Czy moje myśli, które mam na temat jakiś, przyniosą mi poczucie bezpieczeństwa, czy może mi to zabiorą. Dobrze. <clears throat> Jakie niespodzianki w listopadzie? Jakie niespodzianki w listopadzie? Dziewiątka buław. I to jest z pozycji niespodzianki, czyli jakieś Twoje działania, czy praca nad relacją, czy praca nad sobą. Bardziej czuję pracę nad sobą. Bardziej czuję pracę nad sobą, zdecydowanie bardziej. Przyniesie Tobie oczekiwane rezultaty, ponieważ widać bardzo duży ogrom Twojej pracy nad czymś. I to zaczyna pięknie tutaj wzrastać. Możesz być bardzo zmęczony, ale jednocześnie niespodzianką będzie widoczny efekt tego, co od jakiegoś czasu robiłeś. I jest potrzeba, żeby nie rezygnować z drogi, którą obrałeś, ponieważ lada moment osiągniesz spełnienie szczęścia, osiągniesz bardzo duży sukces. Czyli niespodzianką jest zauważenie pierwszych efektów swojej ciężkiej pracy i to będzie bardzo krzepiące dla Ciebie i to również doda Tobie skrzydeł. Co jest Waszym wsparciem w listopadzie? Król kielichów. Więc powiem tak. Waszym wsparciem w listopadzie przede wszystkim będzie ktoś, być może mężczyzna z trygonu wody, czyli rak, ryby, skorpion, który będzie tym wsparciem, ale dla większości słyszę również, że wsparciem być może będą dobrzy ludzie wokół Ciebie, Twoi przyjaciele, może doradcy właśnie rozwoju duchowego, może jacyś terapeuci, których słuchasz, z którymi masz kontakt, którzy będą bardzo Cię wspierać w listopadzie i będą Tobie dawali lekkość, radość, Spokój serca. Twoim wsparciem również będzie to, że zaczniesz przebudzać się do takiej prawdziwej wolności. Do takiej prawdziwej wolności, którą być może w dużej mierze będziesz właśnie kreował tak jakby w swoim wnętrzu, w swoim sercu, ale również we własnym domu, że nie straszne będzie Tobie to, co będzie działo się na zewnątrz, tak? Bo Ty po prostu tak będziesz tutaj kreować swoją rzeczywistość, aby była ona dla Ciebie wolnością. Może być też tak, że Twoim wsparciem w tym czasie będzie takie Twoje przebudzenie się do prawdy. Twoje przebudzenie się do prawdy, którą gdzieś może kiedyś szukałeś bardzo daleko i nie tam, gdzie trzeba było, a tą prawdę, której poszukujesz, odnajdziesz w sobie, ponieważ ta postać ma kielich, czyli Ty masz rozwiązanie, Ty masz złoty środek, panaceum na Twoje bolączki. Ty będziesz to odkrywać i będziesz się do tego przebudzać. No dobrze, <clears throat> to zobaczmy w takim razie, co w miłości. Co w miłości? Dziewiątka, czyli eremita, wycofanie z relacji. Nie oznaczać to musi koniecznie odejścia, zerwania, ale może to oznaczać potrzebę zrobienia kroku w tył i przyjrzenia się swojej relacji z innej perspektywy. I tutaj w aspekcie relacji ja bardziej widzę Wasze wycofanie, założenie płaszcza, tak? Wyciszenie siebie i dostrzeżenie czegoś odkrywczego, czegoś, czego do tej pory nie widzieliście. Możecie tutaj mieć taki powrót do przeszłości w aspekcie relacji, w tym sensie, że będziecie o tej przeszłości myśleć, ale to będzie takie myślenie bardzo kreatywne, to będzie myślenie takie twórcze, takie myślenie, które pozwoli Wam wyciągnąć pewne wnioski i nie popełniać już więcej tych samych błędów. Czyli w miłości macie takie oświecenie, wyciszenie, zrobienie kroku w tył, ale z Waszej strony. A co w finansach?
Dziesiątka denarów. Dobrobyt materialny. Dobrobyt. Możliwy spadek, możliwe jakieś pieniądze, na które bardzo długo czekacie, ale również pokazujecie się jako osoby, które nad czymś pracują właśnie i z tej pracy będziecie mieli wielkie, wielkie profity. Dobrobyt, kochani, będą przy Was pieniądze. Co w pracy? Co w pracy? Dziewiątka kielichów, czyli w pracy sytuacja stabilna, obfitość. Może brakuje Wam jeszcze jakiegoś dziesiątego kielicha do takiej pełni szczęścia w aspekcie pracy, ale mimo wszystko tutaj praca rysuje się stabilnie. Rysuje się stabilnie, chociaż może być trochę emocjonalnie. Możecie się o coś obawiać, właśnie może jakieś obawy związane z Waszym szefem, z jakimiś zmianami w umowach, ale mimo wszystko praca rysuje się na poziomie bardzo stabilnym. No dobrze, kochani, to ja Wam bardzo dziękuję. Zapraszam do wsparcia mojego kanału. Dane do przelewu są w opisie pod filmem. Zapraszam do oferty jesiennej, bo to są czytania minus 50% i do odtworzenia filmików o rozwoju duchowym. Link do playlisty także w opisie pod filmem. Życzę Wam, kochane wagi, pięknego listopada i wszystkiego cudownego. Buziaczki i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Pa, pa!